Async await, czyli takie uproszczenie promisów. Wyjaśnimy sobie, jak właściwie async await działa, czym się różni od takiego standardowego promisa, dlaczego jest, czy jest fajniejszy, jeśli tak, to dlaczego. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcinek jest oparty całkowicie na promisach, dlatego że async await to jest tak naprawdę tak zwany synthetic sugar, czyli po prostu inny sposób zapisu, uwaga, promisów. Więc async await to jest pod spodem tak naprawdę zwykły promise, ale zapisany w trochę bardziej czytelny sposób. Więc ja się będę opierał na tym kodzie, który napisałem w poprzednim odcinku o promisach. Jeżeli go nie oglądałeś, to zachęcam cię, dlatego że, no właśnie, async to jest promise, więc uprościłem trochę ten kod. Mamy trzy funkcje: get user data, register user i send email, czyli to jest zwykły promise z set timeoutem w środku. Nie zwraca żadnych danych, on po prostu się po prostu wykonsoluje na końcu. I mam zapis, do którego doszliśmy pod koniec odcinka właśnie o promisach, czyli który pozwala nam na zachowanie odpowiedniej kolejności, czyli pierwsze się pobiorą jego dane, później zostanie zarejestrowany, później zostanie wysłany e-mail jakiś z potwierdzeniem i na końcu wyświetli się end, jakiś tam komunikat, że wszystko poszło ok. I doszliśmy do wniosku, że to jest bardzo fajny i czytelny zapis. I faktycznie tak jest. A właściwie było, bo jeżeli mamy nowy zapis, jeszcze ładniejszy, no to ten już nie jest wcale taki fajny, jak się wydawało. Więc taki idealny zapis, może tak, ja sobie zakonsoluję to. I teraz taki idealny zapis wyglądałby w ten sposób. Mówiąc idealny, mam na myśli po prostu czytelność tego kodu. Czyli gdybym w taki sposób mógł to wszystko zapisać, prawda? To jest czytelniejsze niż to. Ale jeżeli uruchomię, to pojawia się problem znowu z odcinka o promisach, czyli wszystko jest totalnie pomieszane. A właśnie tego chcieliśmy uniknąć i to właśnie po to robiliśmy zapis then, then, then. Więc co z tym zrobić? Przydałoby się coś, żeby powiedzieć JavaScriptowi: słuchaj, poczekaj w tym miejscu, await, czyli czekaj, czekaj w tym miejscu, aż ta funkcja się wykona, czyli ta funkcja, która jest za await. Dopiero gdy się wykona, leć dalej. No dobra, więc załóżmy, że czeka, aż to się wykona, będzie wykonywać się wtedy to. Więc znowu, zaczekaj, aż to się wykona, żeby lecieć dalej, bo to też jest asynchroniczna funkcja przecież. A na koniec send email to też jest asynchroniczna funkcja, która trwa tam bodajże pół sekundy. Więc znowu poczekaj, aż e-mail się wyśle i dopiero wtedy leć dalej. Zrobię sobie jeszcze linijkę odstępu. No i każdy stwierdzi, no tak, to jest zdecydowanie dużo bardziej czytelne niż to. Czy może jest po prostu ładniejsze. Niestety, gdy uruchomię kod, pojawia się coś takiego jak await is only valid in async function. Czyli te słowo klucz await może być użyte wyłącznie w asynchronicznej funkcji. No dobra, więc stwórzmy sobie pierwsze jakąś funkcję. Function some async function. Dobra, niech ta funkcja będzie pojemnikiem dla moich asynchronicznych operacji. Więc to są moje asynchroniczne operacje. Co prawda console log, ona jest asynchroniczna, ale to nie ma znaczenia, bo to mogą być synchroniczne, niesynchroniczne. To jest pojemnik na wszystkie moje operacje, które chcę zrobić. Zresztą console log musi czekać, a właściwie, no tak, musi czekać, aż wykona się send email, tak? Bo tutaj mówi JavaScript, czekam w tej linijce, dopóki send email się nie wykona. Dopiero jak send email się wykona, lecę dalej, czyli poleci do console log. Spoko. Więc skoro mam to w funkcji, muszę tą funkcję oczywiście uruchomić i uwaga, mam tutaj ostrzeżenie in async function, czyli musi to być asynchroniczna funkcja, więc muszę powiedzieć, słuchaj, ta funkcja jest <laughs> async, czyli w skrócie asynchroniczna. Teraz dopiero JavaScript wie, że w tej funkcji, w asynchronicznej funkcji ma pewne operacje, które mają tutaj słowo klucz await. Czyli żeby użyć await, muszę się znajdować w async. To ma sens, prawda? Mogę czekać, ale tylko w funkcji, która jest asynchroniczna. No bo wiadomo, że wykonuję tu operacje asynchroniczne. Jeżeli teraz zapiszę kod i jeszcze raz uruchomię, okazuje się, że kolejność jest zachowana. Jest zachowana i ładnie to wygląda. Czyli jednym słowem sukces. Do czystości kodu ja jeszcze za chwilę wrócę, bo się okaże, że ten async await jeszcze bardziej nam to wszystko uprzyjemnia, czy po prostu jeszcze bardziej czyni kod czytelnym. Ale zanim to zrobię, chcę odpowiedzieć na jedno pytanie. Dlaczego muszę tworzyć specjalnie jakąś funkcję, żeby zrobić taką prostą rzecz? Czy nie mogę wykonać czegoś takiego? No więc to miałoby dużo minusów. Dlatego, że wyobraźmy sobie, Mam tutaj dużo innych funkcji. Na przykład mam jakąś funkcję, która, nie wiem, renderuje mi na przykład stronę. Czyli mam tutaj dużo różnych operacji. To nie jest jedyne, co moja strona robi, tak? Ten kawałek kodu. Mam tutaj dużo różnych, więc mam jakieś renderowanie strony, mam, nie wiem, wyświetlanie strony. Nieistotne. Chodzi o to, że mam dużo różnych funkcji. I teraz, gdyby nie było mojej funkcji, miałbym await, to prawda, wszystkie operacje musiałyby czekać, aż getUserData się wykona. Bo mam tutaj await. Więc wszystko to, łącznie z render page i display page, też musiałoby czekać. Więc zamrażamy całkowicie stronę. Nasz kod przestaje być asynchroniczny. Wszystko się dzieje synchronicznie, tak jak PHP. Po prostu jedna linijka kodu zamraża nam wszystko dalej. Natomiast jeżeli mam to spakowane w pewną funkcję, w pewien pojemnik, to moje async ogranicza się wyłącznie do tej funkcji. Do tej asynchronicznej funkcji, czyli do tego kawałka kodu. Czyli tutaj funkcja dopiero zostaje uruchomiona, prawda? Ona jest asynchroniczna, czyli dzieje się powiedzmy w tle, natomiast to i to dzieje się od razu. Czyli to await mówi nam, że dobra, ten kawałek kodu czeka, aż getUserData się wykona, ale tylko w obrębie funkcji, to znaczy tylko te trzy pozostałe linijki czekają. A reszta kodu normalnie się wykonuje. Później, jak getUserData się wykona, mamy register user, mamy znowu await, więc dobra, te dwie linijki czekają, a później jak e-mail się wysyła, ta jedna linijka czeka. Więc uruchomię jeszcze raz i okazuje się, że render page działa, display page działa, natomiast te rzeczy wykonują się faktycznie asynchronicznie w swoim tempie wtedy, kiedy mogą. I nie blokuje mi to reszty mojego kodu. Dlatego właśnie await zawsze musi być w jakiejś asynchronicznej funkcji i ona ogranicza zasięg tego await, tak? Czyli jak dużo rzeczy ma faktycznie czekać, aż to coś się wykona, to coś obok await się wykona. I to jest tak naprawdę tyle. Naprawdę async await jest tak proste. To jest jedynie uproszczenie tego zapisu do tego zapisu. Ale gdyby to było tylko tyle, no to może nie warte byłoby stosowania, więc jest tutaj trochę więcej takich plusów stosowania async await. Przejdźmy sobie do funkcji getUserData i wyobraź sobie, że ona no, powinna mi jednak zwracać coś, prawda? Więc zwraca mi obiekt O name John. I jeszcze raz wrócę do mojego pierwszego przykładu opartego na promisach. GetUserData zwraca mi na końcu jakiś obiekt z name John. Jak się do tego obiektu dostać? On będzie dostępny tutaj, czyli user data, funkcja, ok, to jest funkcja strzałkowa. Teraz ten użytkownik jest dostępny tutaj, więc jeżeli chcę wykonać register user, to oczywiście, że chcę to wykonać na tym obiekcie. Prawda? Wcześniej kod był niepełny, bo miałem rejestrację, ale nie przekazywałem żadnych danych, więc teraz je przekażę. I oczywiście muszę to zwrócić, tak żeby na końcu został zwrócony promise, inaczej nie będę mógł użyć then. Więc wykonuję operację register user i podaję jako parametr user data, więc oczywiście muszę teraz odebrać ten parametr tutaj w register user i powiedzmy, że zwrócę tego samego użytkownika, czyli username, i dodam jeszcze dodatkowe pole ID, żebyśmy wiedzieli, że faktycznie użytkownik został zarejestrowany, zostało dodane jakieś ID i dopiero wtedy został zwrócony. Tak to zazwyczaj wygląda. Jak teraz dostać zarejestrowanego użytkownika w tym łańcuchu? On będzie dostępny tutaj, czyli registered user, send email. Oczywiście return tak samo jak w poprzednim przypadku, musimy zwrócić promisa po to, żebyśmy mogli użyć then. I mogę podać teraz dane mojego zarejestrowanego użytkownika po to, żebym po prostu wiedział, do kogo wysyłam tego maila. Więc zróbmy coś takiego. Send email i może wykorzystajmy to tutaj. Send confirmation email to username i podajmy imię naszego użytkownika i może podajmy jeszcze jego ID, żebyśmy wiedzieli, że faktycznie wszystkie dane zostały poprawnie przekazane. OK. Uruchomię nasz kod jeszcze raz. I faktycznie send confirmation email to user John ID 232. Czyli wszystko zadziałało, jednak ten kod już nie jest tak czytelny jak na początku, a przecież jest to podstawowa operacja. No nigdy nie rejestrujemy nikogo, jeżeli nie mamy danych, tak? No, <laughs> proste. To samo z wysyłaniem mailem i tak dalej. Więc poprzedni sposób był bardzo uproszczony, ale mało realny. Ten już jest bardziej realny, no i niestety jednocześnie jest bardziej skomplikowany. Czy ten zapis nie jest już tak czytelny, jakby mógł być. Więc zobaczmy, jak można zrobić dokładnie to samo w tym ładnym async await sposobie. Skoro mam funkcję getUserData, ale nie używam then, To w jaki sposób dostać dane, które ta funkcja zwraca? No więc w taki sposób. Const user data równa się to, co zostanie zwrócone na końcu działania właśnie tego await get user data. Czyli jak get user data się wykona, zwróci naszego użytkownika, tak jak tutaj zwracał, tak? Teraz mogę sobie przypisać ten wynik końcowy operacji i z racji, że mam await, to to cały czas czeka. I teraz mogę wykorzystać moje dane do wykonania kolejnej funkcji, czyli register user. I register user też wiem, że zwraca mi właściwie registered. Czyli jak wykona się register user, zapisz wynik, który zostanie zwrócony, a wiemy, że zwrócony zostanie taki fajny obiekcik z name i ID, przypisz do registered user i na końcu wykonaj send email z tymi danymi. Uruchomię ten kod i dokładnie ten sam komunikat się pojawił, czyli faktycznie wszystko działa. I teraz zobaczmy, o ile ten kod jest bardziej czytelny od tego kodu. Ok, on jest krótszy, on jest bardziej czytelny i sprawia wrażenie takiego, no właśnie, synchronicznego, czyli po prostu czytelnego. I teraz widać, o ile ten kod jest po prostu ładniejszy, jest czytelniejszy. Mogę odblokować oczywiście te kolejne linijki i one nie są blokowane. Jedynie blokowany jest kod, czy blokowany oczekujący w obrębie naszej asynchronicznej funkcji. I to jest cała magia async await, ale tak jak widzicie, możemy dokładnie to samo napisać promisami, bo to jest tylko taka wizualna nakładka na promisy. On cały czas, to znaczy await async cały czas opiera się na promisach, cały czas pod spodem są promisy, natomiast jest to takie wizualne uproszczenie, taka nakładka, żeby nam było to łatwiej pisać i czytać. I właśnie dlatego znajomość async await wcale nie upoważnia do nieznajomości promisów. Dlatego właśnie kolejny raz mówię, że JavaScript jest o tyle specyficznym językiem, że naprawdę fajnie znać te podstawy podstaw, bo się okazuje, że ten łańcuch zdarzeń jest naprawdę logiczny i ktoś, kto zna await, nie zna promisów, mógłby nie wiedzieć, jak w niektórych sytuacjach z nich skorzystać. Tak samo jak, nie wiem, zrobię na pewno odcinek o klasach. Klasy to są w JavaScriptie tak naprawdę zwykłe obiekty. Tak jak mam obiekt jakiś A, jest to zwykły obiekt, każdy wie, jak wygląda obiekt, czym jest obiekt, że możemy wpisać tutaj jakieś dane, Ale nie każdy wie na przykład, czym się różni klasa, czyli jak mamy słowo kluczowe class, some class. Czym się różni klasa od obiektu? W rzeczywistości niczym specjalnym. Pod spodem to jest znowu, to jest tylko taka nakładka wizualna. Pod spodem to jest zwykły obiekt z pewnymi dodatkowymi parametrami, ale oczywiście to nie jest temat na dzisiaj. Chodzi mi tylko o to, że zasada jest ta sama. To jest coś takie fancy, co się wydaje fajne, a pod spodem to jest naprawdę proste. Tak jak te promisy. A promisy, tak jak już wiecie, jeżeli oglądaliście odcinek o promisach, to są znowu tak jakby takie callbacki, więc wszystko składa się do naprawdę prostych operacji. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!